Odżywka bez spłukiwania czy termoochrona? A może jedno i drugie? Czy jest w tym jakaś reguła co do czego? Nie ma. Wszystko zależy od produktu i producenta. Ale, ale, są jednak jakieś normy. Zacznę od termoochrony. To produkt dla Ciebie, jeśli stylizujesz włosy na gorąco, czyli używasz prostownicy, lokówki, suszarkolokówki, gorących wałków lub szczotki termicznej, czyli głównie gorących urządzeń, które bezpośrednio dotykają włosów. Termoochrona na opakowaniu powinna mieć zadeklarowaną temperaturę, czyli na przykład do 200 lub 230 stopni, bo to oznacza, że producent wykonał testy skuteczności. Są termoochrony, które mają funkcję odżywki w jednym produkcie, co oznacza, że podczas jednego mycia nie potrzebujesz już używać dodatkowo odżywki bez spłukiwania. Dobrze też, by termoochrona miała w składzie filtry UV i była w lekkim sprayu, tak więc olejki na końcówki i ciężkie mleczka, nawet jak mają zadeklarowaną temperaturę, nie będą najlepszym wyborem, bo mogą obciążyć włosy. Natomiast odżywka bez spłukiwania, czyli tak zwany produkt leave-in, ułatwia rozczesywanie, wygładza włosy, nie mylić z prostowaniem i jest wystarczająca dla osób suszących włosy suszarką. Ale jednak dobrze, by miała składniki chroniące przed temperaturą i filtr UV. Tego produktu nakładamy mniej niż termoochrony, więc powinna wystarczyć Ci na dłużej. A Ty używasz po każdym myciu termoochrony czy odżywki bez spłukiwania? Ja suszę głowę tylko suszarką i używam takich szczotek, które się nie nagrzewają, więc po każdym myciu i spłukaniu maski używam odżywki bez spłukiwania.